Kończymy kanale. Dziś nagrywamy z nietypowym gościem. E, Dopiero się podla, e, poznaliśmy na poprawinach. Chodzi na weselu i ten, i się, i się teraz gramy dopiero.
Ja. E, nawet na weselu, na weselu się poznaliśmy.
E, to jest, to jest Kaba, Kaba. Przywitaj się.
Ja, ja.
No dobra. I o jego konto to jest dobra. Nie jesteś, nie jesteśmy na tym samym serwerze, nie ma.
A, nie mogę kibla podnieść. Nie? Co ty mówisz?
Nie jesteśmy na tym samym serwerze. No.
No to wpisz mój nick lepiej.
Ej, a ty może ten. Lepiej do, e, wpisz mój i wtedy dołącz.
Dobra.
Albo dobra, ja... E, wejdźmy na trzy, dwa, jeden do tego tak e, w tym samym czasie. Wyjdź z gry.
Dobra. No wyszłam.
trzy, cztery.
Cztery, start. Nie, pierwszy wcisnąłem. Ja mam bardzo dobry internet.
Kto?
Ja mam dobry internet, więc ja już jestem.
Jesteś? Ja też.
A wpisz mój nick lepiej.
Nie, nie jesteśmy. A jak jest twój nick?
K, B, Y,
Jak?
K,
Mów wciąż.
K, A, K, B,
Kaba. I co dalej? No.
K, B, Y.
Dobra, mam. Szukam cię. Dobra, wysłałem ja ci... Ten, a musi być gry, ja wiem, jak możemy się dojść do znajomych. Wyjdź z gry.
Ja wiem jak. On tu mi przyjdzie wiadomość.
Nie, ale wiecie, podnieś? Dzwoneczek.
No to?
Jest taki mały telefon, taki.
Wiesz, myślę, to mi wystarczy.
No.
Ty dalej nagrywasz?
No tak, zrobiłam.
Taki masz nick?
Tak, to ja. No dobra, i dzisiaj nagrywam z tą kabą ten e, symulator, e, symulator strongmanu, czyli podniesienie ciężaru.
Nie.
Symulator podniesienia ciężaru.
Dobra. Startuj.
O, dobra, ty dojdź do gry.
Ja? Ja pierwszy.
Tak. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
Dobra, ale ty mi pomagasz. Dzisiaj pomagamy Kubie.
Kabie.
Kabie.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, zobaczmy przez twoje konto, czyli będziemy na tym samym serwerze. No chyba, że ciebie full. Dobra, nagrywam e, z kabą już do oczu.
Elo. Widziałem cię.
Widzieliśmy? O, ja jestem taki o, siłacz. Chodź za siłaczem, zmiażdżę cię. Nie no, dobra, nie da się.
Nie próbuj.
Ej, chodź za mną!
Elo, jak, jak, jak się bagujesz u mnie.
Co?
No bagujesz się u mnie.
Gdzie ty jesteś? O, schodź za mną!
Czekaj, ja też muszę trochę pozarabiać. Daj mi trochę. Wezmę sobie trzy kaczuszki. Cztery.
Bo dla mnie to jest easy. Ale nie, bo ja chcę ci pokazać jedną rzecz. Planetę nową. Chodź za mną.
Dobra, czekaj, ulepszę się. A ty jesteś na którym levelu?
Masywny noob. Ja już jestem masywnym noobem. A ty jesteś kim? Baby noob.
Musisz mi dać.
Chodź za mną, muszę ci pokazać. Muszę.
No idę za tobą. Uuu, jestem coraz silniejszy. No. No ja nie mogę przejść.
A, bo musisz to pociągnąć. Naciśnij na to, weź na to. Patrz, ja ci, ja ci... Kurde, kultura. Widzowie, ogólnie dzisiaj, teraz ja jestem na kocie kawy.
O!
Ale myślałem, że to jest what?
Tylko to jest ko.
A nie, ty jest, czy jesteś za wielkim nubem? Chyba, że... Nie, nie, nie musi się tu. Mogę być, ale nie daj. Daj.
Ja sobie poradzę.
Musi, musisz trochę potrenować, potem leci na to i jesteś na nowej planecie. Ja ogólnie tutaj już mogę nosić opody. Ogólnie sześć.
Sześć kaczuszek bez problemu.
Raz, dwa, trzy. Ale ja mam cięższe rzeczy o wiele.
A jaki masz ciężar? Na jakim poziomie? dwieście?
I są bardzo trudne rzeczy mam do niesienia.
Dobra, jeden kibel. Dałem radę.
Dasz radę dopiero jeden kibel. Czy ja takie kible jak mamy daję tam, to zamiast rzeczy biorę to wszystko, wszystkiego po sześć. Dobra. Ja już ogólnie mogę pójść do kolejnego, ale nie będę taki głupi i z Kabą najpierw poczekamy tutaj. E, e, nagrywa, nagrywam z Kubą. Dobra.
Uuu, chłopie, jestem siła.
A chłopie, chciałbym ci powiedzieć, że ja jestem mistrzu, jo? Bo ja już ogólnie...
Dwa kible dałem radę.
Kible. Nie no dobra, rozumiem, zacząłem dopiero grać w tą grę, ale ja trzy najlepsze rzeczy...
Chłopie. No, no nie! Dwa tylko kible.
Mm. Jak widzowie, szybko piszcie w komentarzu, czy dzięki temu, że teraz poniosę, szybko dam wam.
Ty masz pety?
Nie, nie mam. E, czy dzięki temu, że ja teraz będę, e, pójdę tutaj, to czy będę miał nie już masywnego numer, czyli lepszy? Szybko piszcie w komentarzu, ja dam wam trochę uspokojenia.
A ile masz już hajsu? Tych siły?
Dobra, e, zatrzymajcie sobie filmik po prostu. A ja ten, a ja już to robię.
Ja też robię.
A my, dobra, ja już poniosę, czy się będę stanę ten.
Chłopie, ja to wolniutko robię, ale już mam czterdzieści siły.
Bardzo możliwe, że jeśli mi się nie uda...
U, U, A, U, A, U, A, U, A.
sześćdziesiąt dwa.
Teraz trzy, trzy kible dam radę.
Dobra, widzowie, jeśli napisaliście, że... Nie, jeśli napisaliście, że, do, że uda mi się, to bardzo brawo, bo się okazało, że jestem już mega noobem.
Cztery. Mega?
No. Uch.
Ty nawet sześć kibli już daję radę.
Sześć kibli. Ej, dobra, to już możesz przesunąć ten, ten, ten dumpster.
Czekaj, e, ulepszę się, bo jestem dopiero e, Bobby.
Te, te przejście kolejne.
Chodź do, do, chodź do budynku.
O, to budynka. Jedna piórka. E, dobra, ja to nie piórko było. Jednak poniosło się już, gdzie ty jesteś?
O, jestem już większy. Elo.
Weak noob, weak noob. No nie jesteś taki słaby już, chodź za mną.
Może dam radę.
I teraz musisz to przejąć. Ja tutaj...
Ty to wychodzisz, o Boże.
Udało ci się?
A jak myślisz? Jestem mega siła. Idę na, idę na pierwszy.
Chodź tutaj. Mo nie, tu jest pierwszy, wiesz gdzie? Tu nie tu. To nie tu. Tu jest.
Tu jest pierwszy.
Ale ja to mogę sobie już... Jestem takim mega noobem, że wszystko z tych poniosę.
No chłopie, ja szóstkę już biorę. Ja tego...
Ja wszystkiego w szóstkę.
Serio?
Ja wszystkiego z tego poziomu szóstkę biorę. I to w tym samym czasie.
O, ja już mam czas.
A nie, tylko piłki są trójka. Ale tak to wszystkiego po szóstce.
Ja już biorę największy. Dobra.
Ja biorę jeszcze tego. Opony sześć i będę wszystkiego sześć. No i ja, ale mega noobem jestem już. Już mega.
Ej, ja już też już...
Chociaż wiecie, wiecie o tym, widzowie, że ja wierzyłem, że jeszcze mi się nie uda.
Trzy wziąłem te kaczuszki. No dobra, dwie tylko dam radę te piłki. Czekaj.
Ja! Udaje mi się jakoś nieść! Udaje mi się nieść wszystkiego sześć!
Jak ty wyglądasz?
No wiem, że to za sobą niosę.
Ja jedną piłkę dałem radę.
Dopiero jedną, ale dwie już nie.
Hej, tatuś. Z Robloxa.
Nagrywam na, na YouTube.
No, on ma kanał. Mu pomagam.
Ale musimy być jak najsilniejsi.
No dobra, ja ogólnie mega noob. Myślę, że w tym odcinku będzie trudno mi dojść do kolejnego.
Chyba na tej folii lepiej, co?
Bo na początku przecież...
Raz mi upadł i się nic nie stało.
To uważaj, by się nie dało, bo się...
Ej, Kuba.
Dwie piłki wziąłem.
Ogólnie w, w tym odcinku jest łatwo też. Nawet niektóre rzeczy zrobić na początku, ale potem to już jest trudno.
No.
O, elo.
Ej, <laughs> ej, ja jestem taki miarę.
Pokaż, pokaż.
Uuu, ale po jaką mam koszulkę.
Powiem ci.
Rozwaliła mi się koszulka.
Rozwala ci się koszulka, bo taki jesteś masywny.
No.
Patrz, patrz co ja zrobię.
Ja trzy piłki wziąłem.
Ui. I patrz, i ci to przyniosę? Bez problemu, zobacz.
A ja tego nie widzę.
Patrz, patrz, patrz u mnie. Bez problemu niosę.
Obok mnie <laughs> przeleciał. Ja idę ulepszyć się.
Dobra, ja już mega noob jest bardzo fajny.
Ja biorę e, o...
Dobra, ja biorę frytki sześć. A nie, cztery. A czy mi się uda frytki cztery? Yeah! Yeah! Teraz może jeszcze kusi. Że ten, kusi? Chyba się tak nazywa.
Pa!
Ale nie, dobra, to już mi jest dla mnie wystarczy.
Po dwie rzeczy wziąłem.
O, no to dwie. No to bardzo fajnie. I cię ulepszyć.
Dobra, idę się ulepszyć. Będę... Tu masz ile?
I widzowie, jeśli piszcie teraz, teraz w komentarzu, czy na was serduszko, jeśli napiszecie mnie i niego, czy się on, jeśli teraz zupgrade'uje, czy mi się, mu się uda być lepszym.
dwieście? Ej, a nagrywałeś kiedyś na żywo?
Nie, bo u mnie to trzeba być od tysiąc subów. No chyba, że się okaże.
Od ilu?
Tysiąc.
A ty masz ile?
Ja ogólnie widzowie zrobiłem, zaraz wam mogę pokazać. E, sam, sam zrobiłem e, przycisk na dziesięć subów.
Tak, czyli?
Znaczy napisałem na kartce, zrobiłem przycisk kartki. Dobra, widzowie, ja tutaj już idę ten do kolejnego levelu.
Ej, ja chyba mam robuxy.
No, nie ma. Myślicie, że mi się uda, to ten już nie pisze w komentarzu, a czy mi się uda garnek?
Kurde, nie mam.
Yes! Mam! Nie!
Nie mam. Nie mam robuxów.
Nie!
Ja już jestem duży.
Nie! Pokaż mi cię. Zobaczmy, czy się przy tamtym upgrade'owaniu...
Nie, jestem dalej na tym poziomie, ale...
Nie. Dalej jest weekend, ale jeśli zgadnęliście, że dalej będzie weekend, to wielkie brawo.
Pa! Ale jak ja to przeciągnę, to...
Widzowie, ja niosę!
Ciasto. Ciasto mi się udaje.
Jeszcze jedną oponę przyniosę.
Opony już. Jak się uda sześć opon, to idź na kolejny level.
No i to bez...
Spróbuj podnieść. Bo sześć opon to już będzie znaczyło, że wtedy.
Czekaj, spróbuję.
Wystarczająco dużo.
Jedną dałem radę, ale spróbuję.
No spróbuj. Udało się?
No udało się!
Ja, udało się. Elo.
Ale ty mi tu zostań. Dobra.
Dobra, ja...
Ty, ale peta mogę. Za ile się kupuje peta?
Gdzie peda? A tutaj.
Tu jest pet. Cztery.
Ale nie.
Dwójka. Dwa K trzeba zapłacić.
Dwa koła?
No.
A to łatwo, tutaj ja już mam peda. Soda!
Co?
Nie mam sodę ped. Mój pet to soda. Zobacz.
Dobra, no.
Patrzcie to. <laughs> Pet soda!
Ej, ja piję! Ja właśnie przyciągam sodę. Ile soda daje?
Soda i frytki to mój kolejny ten. Kolejne dwa te pedy.
A za ile było? pięćset? Za tysiąc pięćset?
Nie, dwa tysiące. Dwa tysiące. A tysiąc więcej.
Dobra, chłopie, pa.
No czekaj, to ja to...
Dwa teraz. I kupuję dwa pety.
Equip. Equip. No dobra, ja mam dwa pedy.
Ja kupuję dwa pety. Od razu.
Widzowie, ja tutaj idę. Teraz zabieram wszystkiego.
Oddawaj mi te kup.
Dla... Żeby syć z wszystkimi frytkami.
Ej, trzy daję radę. Nie, nie daję. Jednak nie daję. Później idę się napić. Więc za chwilę kończymy tą, tą pierwszą. Później ciądalsy będzie, ok?
Dobra, uda mi się.
Później robimy ciądalsy.
No i jutro będzie ciągle.
Jutro robimy ciądalsy. No ty nagrywasz to.
Ogólnie musiało być dzisiaj trzy odcinki. Tamty to był e, shorts. Krótki format. O dobra, widzowie.
Soda!
Patrzcie.
I, i coś innego.
Co i co? Pokaż.
I kurczak. <laughs> Pa! Ja mam też peciki.
Ale ja mam frytki.
No, frytki mało dają. Ja! Przyciągnę tego Pa!
No dobra. Ja...
Pa! Kurwa, nie.
Po...
Idę się podnieść za tysiaka.
Patrz na to! Patrz na to! Pa, jak ja się dzieje! Po, patrz, pa, pa, patrz u mnie!
Poczekaj na mnie tam dostanę.
Patrz u mnie! Ło!
O kurde. Elo. Elo.
Ja!
Pa!
Co obok ciebie, ja jeszcze mogę.
Pa! Kurde, skończyło mi się.
I jestem dalej mega dumna, przepraszam widzowie.
Co, co ty, ten pet mi daje?
Dobra, ja wychodzę z...
O, pięćdziesiąt plus!
Ja wychodzę z gry, powiem ci kod do tej gry.
Jaki, jaki kotot?
Kod i będziesz miał więcej końców.
Jaki, a co to kończy?
Końce pieniądze.
Nie! Nie oszukujemy.
tysiąc pięćset likes, pięć tysięcy likes.
Okej, ja już mam... E, to...
Dobra, ja te... Ej, dawaj na kimś innym gramy.
Czekaj, ja muszę tego, bo w te... dzisiaj musimy nagrać już... Ty...
Kurde, ja mam słabą baterię. Kończymy na dzisiaj.
No, zaraz. Dobra, o, już kończymy, nagrywamy.
Ja, ja kończę.
Zaraz właśnie już kończymy, tylko musimy...
Ja już, ja już skończyłem.
No dobra, e, ka kabel skoczył, teraz my tutaj... Tylko ja podaję kod, tylko podaję kod i to będzie koniec. Zobaczmy, ile da. Tysiąc... Tysiąc... K... Czekaj, tysiąc... K... Chyba było jeszcze lajków. Muszę, a, bo to było dłużej. Tysiąc... K... Tysiąc K... Tysiąc... K I K S. Tysiąc K likes. A chyba ja go już zrobiłem teraz. Nie, ale widzowie, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika, no i do następnego odcinka z, z Kabu.